Radio Katowice.
Sprawą niemalże naturalną jest, że kiedy kreska na termometrze wskazuje powyżej dwudziestu ośmiu stopni, szukamy miejsc, gdzie można by się było ochłodzić, odpocząć, a jeśli jeszcze musimy czas spędzać w zgiełku codzienności, w zgiełku miasta, to takie miejsce, w jakim znaleźliśmy się dzisiaj z panem Andrzejem Gortelem, miejskim konserwatorem zabytków w Mikołowie, jest na wagę złota. Tym bardziej, że ponoć jest to miejsce romantyczne. Dlaczego, panie Andrzeju?
Tak, miejsce jest romantyczne i na dodatek z niesamowitą tradycją. Tradycja sięga wieku osiemnastego, jak zauważymy na obelisku, przy którym stoimy. Wtedy to został założony park romantyczny. Park romantyczny został założony przez rotmistrza wojska pruskiego, który to założył go dla swojej małżonki, Charlotty.
Z miłości do małżonki czy z miłości do roślin?
Obelisk pokazuje, że absolutnie z miłości do małżonki, natomiast rośliny miały być efektem, owocem tej miłości. Proszę zauważyć, że na obelisku jest wygrawerowane serce, a w środku tego serca imię Charlotty i data założenia tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty szósty rok.
To wyjątkowe miejsce wpisane na mapę zabytków województwa śląskiego.
Tak, park jest wpisany do Centralnego Rejestru Obiektów Zabytkowych. Wszelkie prace przy tym obiekcie wymagają zezwolenia Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków.
Niemal naturalne stało się, że tego lata namawiamy naszych słuchaczy, panie Andrzeju, do tego, aby podróżowali po województwie śląskim, odwiedzali wyjątkowe miejsca i poznawali uroki takich miejsc jak ten park. To są planty mikołowskie, a jednak wiąże się to z ogromną, z piękną historią romantyczną. Przypomnijmy ją.
Tak, jak już wspomniałem wcześniej, park został założony dla, dla małżonki, dla pani Charlotty. Ciekawostką taką historyczną jest, że w momencie założenia pierwszego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku uświetnił otwarcie tego parku książę Pszczyński. Rotmistrz wtedy zorganizował manewry wojskowe na terenie tego parku. Z pobliskiego wzgórza, z jego szczytu, pod namiotami manewry obserwowała świta księcia Pszczyńskiego i on sam osobiście. A po manewrach rotmistrz oprowadzał po Charlottentalu księcia Pszczyńskiego, pokazując mu sceny rodzajowe, pasterskie, myśliwskie.
Próbując stworzyć taką idyllę, idyllę no, odpoczynku.
Kilkaset lat temu to miejsce zachwycało i księcia Pszczyńskiego, i mieszkańców. A co zachwyci nas dzisiaj? Co pozostało z tamtych czasów? No bo to piękne wzgórze jest, piękny starodrzew. To nie tylko zasługa tamtego okresu, ale już później mieszkańców Mikołowa.
Tak, od tamtego okresu, od okresu drugiej połowy osiemnastego wieku Mikołów stale dbał o ten zespół zieleni, zespół zieleni romantycznej, bo proszę zauważyć, że park jest zaplanowany, urządzony w stylu angielskim, romantycznym, gdzie istotą takich założeń zieleni było zbliżenie do natury, jak najmniejsze jej porządkowanie czy poprawianie, jedynie, jedynie znajdowanie jakiejś takiej doskonałej równowagi w tych zespołach zieleni.
I to utrzymało się do dzisiaj?
Tak, tak. I to utrzymało się do dzisiaj. Przez wiek dziewiętnasty i dwudziesty, jeśli jakiekolwiek ingerencje są w tym parku, to one są po to, aby wydobyć piękno natury, piękno tej formacji, którą sama natura stwarza, nie ręką człowieka.
Czyli jeśli dzisiaj ktoś z naszych słuchaczy będzie chciał zaprosić swoją drugą połowę do parku romantycznego, na wakacyjny, romantyczny spacer, to trafi w punkt.
Trafi w punkt. No, geneza jest jak najlepsza. Jeśli to małżonek dla małżonki taką piękną kompozycję zieleni postanowi sprezentować, to rzeczywiście idąc za ciosem mogłyby tutaj pary sobie coś przyobiecywać, zawiązywać swoje, swoje związki, no, żyć w takiej szczęśliwości dalej, jak, jak wtedy rotmistrz Korwin Wierzbicki ze swoją małżonką Szarlottą.
Czy są tu jakieś ciekawe pomniki przyrody, przy których warto się zatrzymać i miejsca, przy których warto przysiąść i pomyśleć, oprócz tego obeliska Szarloty, który no, przypomina nam o tej wielkiej miłości?
No, jak zauważamy, wokół siebie dużo starodrzewia, pod którym romantycznie poustawiane są ławeczki. Rzeczywiście w cieniu tych drzew dziewiętnastowiecznych z początku dwudziestego wieku wspaniale się odpoczywa. Kawałek dalej są przepiękne stawy założone, zbudowane w oparciu o przepływający obok potok Aleksander. One też stwarzają niesamowitą atmosferę, niesamowity mikroklimat. No, w takich warunkach odpoczywa się wspaniale.
Zatrzymaliśmy się na moment przy stawie, rzeczywiście romantycznie. Nenufary, pływają kaczki, cisza, spokój. Tak to też wyglądało te dwieście lat temu?
Ten staw może nie, to akurat władze miasta parę lat temu ten staw wykonały. Natomiast wspomniany wcześniej rotmistrz Korwin Wierzbicki rzeczywiście zakładał takie romantyczne oczka wodne, romantyczne stawy, romantyczne kąpieliska. I okoliczna ludność, obserwując to tak zwane wymyślanie szczęśliwego męża, cały ten teren nazwała wymyślanką.
Panie Andrzeju, a gdybyśmy mieli powiedzieć o charakterystycznych elementach ogrodu romantycznego, to co musi w takim ogrodzie bezwzględnie się znaleźć, albo jak to możemy scharakteryzować, żeby wiedzieć, że w takiej przestrzeni się właśnie znajdujemy?
Na pewno jak najmniejsza ingerencja w zastany układ zieleni stworzony ręką natury. Wszelka ingerencja ludzka, dodawanie jakichś stawów, dodawanie kompozycji zieleni, one mają właściwie podkreślać ten naturalny porządek rzeczy. Czyli nic nie formujemy na sztywno, nie wrzucamy według jakiejś z góry założonej idei, tylko próbujemy wykorzystać, czy wręcz uwypuklić piękno przyrody.
Czyli w ogrodach angielskich, romantycznych dominuje natura.
Tak, tak. Dominuje natura, a działalność człowieka jest właściwie tej naturze podporządkowana.
Bardzo dziękuję za ten spacer i za tę rozmowę. I tak sobie myślę, panie Andrzeju, że może to miejsce w Mikołowie, ten park romantyczny, to dobre miejsce na romantyczną, powakacyjną rozmowę albo jakiś ciekawy gest.
Bezapelacyjnie tak. Jak już wspomniałem, niech tutaj rzeczywiście pary, zakochane pary przyjeżdżają i no, budują, gruntują tą swoją miłość i dalej w takiej radości idą przez życie.
Do czego państwa gorąco namawiamy.
Radio Katowice.